A gdyby tak mianować innych youtuberów do nakręcenia filmu z własnych okolic? Dobry pomysł. No to zrobimy tak. Ja mianuję Karola Vanaheim Bushcraft.
Dzięki, Michale, za nominację. Poniekąd jest to oczywiście dla mnie wyróżnienie, że masz takie zaufanie, że jestem w stanie coś tak sensownego i fajnego nagrać. Także jak najbardziej oczywiście podejmuję to wyzwanie, podnoszę rękawice i zaraz zabieram się za wyjazd, nagranie tego, co chcę. Ale nie będzie to Augustów, żeby nie było. Będzie to inne miejsce, o którym się dowiecie, jak obejrzycie ten film. Na wstępie, zanim wyjadę, nie będę już tam ogłaszał, ale będę chciał nominować Chrisa. <clears throat> Chciałbym sprawdzić, jak odnajdzie się poza innym terenem niż tylko las. Czy sobie z tym wyzwaniem poradzi, żeby nagrać coś o swojej okolicy, jakieś ważne wydarzenia historyczne, miejsca ciekawe. Liczę na to, że oczywiście Chris sobie z tym poradzi z palcem w... Dokładnie. Także życzę mu powodzenia. Będzie w innym miejscu niż tylko w lesie. A drugą osobą, a żeby nie miał lekko w życiu, bo może ma za lekko, będzie Tomek z kanału White Wolf. A niech ma, niech chodzi, nagrywa. Myślę, że po ostatnim swoim filmiku, myślę, że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. On mało kiedy ma ostatnie słowo i ciągle ma coś do powiedzenia, więc liczę na to, że jak najbardziej nagra. Także nominuję Tomka z kanału White Wolf i Chrisa z kanału Redbor Autor do dzieła, a ja lecę w swoją stronę. Nara. Wieś Huta. Huta pochodzi od nazwy huta szkła, huta żelaza, jak już wspomniałem we wcześniejszym odcinku na temat hrabiego Karola Brzostowskiego. Także od Karola Brzostowskiego ta wieś ma swój tak naprawdę początek.
Tu na wjeździe kiedyś do wioski stał też stary krzyż. Na chwilę obecną już go nie ma. Tam jest szkoła, która została wybudowana w czasach powojennych po 1920 roku. To jest oczywiście już odremontowane. Wygląda troszkę lepiej. Obecnie w tej szkole znajduje się w środkowej części kaplica, gdzie są odprawiane msze co niedzielę. W częściach po lewej, po prawej są wyremontowane i teraz są to mieszkania, w których mieszkają jacyś ludzie. Kiedyś, jeżeli chodzi o szkołę, sam się w niej uczyłem. Na górze była biblioteka, w środkowej części były klasy, po lewej też były klasy, na górze była jedna klasa plus pokój nauczycielski. Także tak to kiedyś wyglądało, teraz już jest odremontowane. Kilka pokoleń tak naprawdę tej wsi uczyło się w tej szkole. Została zamknięta w latach już 90. Ja skończyłem tutaj chyba do klasy trzeciej. Aha, do klasy trzeciej. No i tą szkołę zamknięto. Byłem ostatnim rocznikiem? Nie, przedostatnim. Jeszcze jeden rocznik się uczył i został zamknięty. Po tamtej stronie, gdy już wejdę na wzniesienia, pokażę. Po tej części znajdowała się kiedyś huta szkła. Tutaj po tej części była huta żelaza. Dookoła były baraki, domki mieszkalne pracowników okolicznych. Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska, w skrócie GS albo GSSH. Nazwa spółdzielni produkcyjno-handlowo-usługowych istniejących w większości gmin wiejskich i miejsko-wiejskich w Polsce. Taki sklep wtedy był wyposażony naprawdę we wszystko. Po drobne narzędzia, jakieś naczynia, wiadra, szkła wszelakiego rodzaju. Przykładowo marmolady, ryby, kiełbasy, chemia, płyny, proszki spożywcze, chleby, kawy, cukry. No wszystko to, co na tamte czasy akurat było dostępne.
Kiedy żyła właścicielka, sklep prosperował naprawdę świetnie. Zaś gdy już spadkobiercy otrzymali ten sklep, niestety spowodowali, że sklep upadł i zakończył swoją działalność. Zlewnia mleka, punkt skupu mleka. W przeszłości na wsiach funkcjonowały zlewnie mleka, które były miejscem, w których rolnicy przynosili mleko i wylewali je do zbiorników, a następnie było ono transportowane do mleczarni. Rolnicy zjeżdżali się w godzinach porannych, zaraz po udoju krów. Było to miejsce takie dość sentymentalne, było to miejsce spotkań, kiedy mogli się wszyscy zjechać i porozmawiać po prostu o wszystkim, to co się u każdego działo. Tego typu mleczarnie dobrze kiedyś prosperowały, no zanim weszła Unia Europejska oczywiście i zlikwidowała tak naprawdę małe rolnictwo, a spowodowała duże rolnictwo, kiedy właśnie te punkty skupu wtedy upadły, gdyż nie miały racji bytu. Teraz ten budynek stoi, marnieje i straszy. Tam znajduje się zakład kamieniarski pogrzebowy. Dawniej kiedyś tam było takie kółko rolnicze za dawnych czasów, kiedy jeszcze rolnicy nie mieli swoich maszyn, traktorów, innych rzeczy. Właśnie kółko rolnicze za czasów, można powiedzieć, że jeszcze komuny wspierało rolnictwo i tam były wynajmowane maszyny, kombajny, traktory i wspierały okolicznych rolników. Tam kiedyś jeszcze pracował dawno, dawno temu mój ojciec. Tutaj już teraz jest pole, ale kiedyś jeszcze jak byłem dzieciakiem, to żeśmy się tutaj wszyscy spotykali w weekendy, wieczorami i żeśmy na tym tutaj miejscu grali w piłkę nożną. To było nasze takie boisko do takiego spędzania wolnego czasu wtedy na wsi. Ktoś by się zapytał, po co tu wlazłem. To jest jedna z ciekawostek. Na chwilę obecną, na pierwszy rzut oka, nie ma to wielkiego znaczenia, co tutaj jest, co tutaj jest ukryte. Tak jak już wspomniałem wcześniej na wstępie, po tej stronie właśnie znajdowała się huta szkła. Tam znajdował się fragment fundamentu pieców hutniczych. Na tamte czasy, czyli lata 1800-1850, To było naprawdę wysokiej klasy, jeżeli chodzi o hutę szkła, hutę żelaza. To nie wyobrażajmy sobie oczywiście wielkiej fabryki, wielkiej huty, jakby to powiedzmy teraz by wyglądało, to było małe, ale na tamte czasy było innowacyjne, nowoczesne. Najbardziej nowoczesne w Polsce i jeżeli chodzi o carską Rosję. Także tutaj nie mam drona, żeby to tak pięknie pokazać, byłyby widoczne zaokrąglenia na ziemi. To oznaczało właśnie, że w tych miejscach są fundamenty. Często tutaj na polach można było znaleźć odlewy szkła, odlewy żelaza. Także po tej stronie była huta szkła, po drugiej była huta żelaza. Mniej więcej tam, gdzie znajduje się na chwilę obecną szkoła, po tamtej stronie. Jak byłem mały, pamiętam, jak na okoliczne drogi wykopywano tutaj właśnie żużel. Żużel, czyli pozostałości właśnie po tych piecach i wywożono to na okoliczne drogi, żeby je utwardzić. Oczywiście bardziej rolnicy narzekali z tego powodu, gdyż żużel, niektóre kawałki były naprawdę ostre i niektórym dziurawiły opony. Także nie do końca wszyscy byli z tego powodu zadowoleni, ale co wtedy wyniknęło? Mrówki? Co wtedy wyniknęło z tych tutaj wykopalisk, można powiedzieć? Właśnie w tym obrębie, co pokazywałem, zostały odkryte te fundamenty pozostałości po tych piecach hutniczych. Zostały odkryte, zostały wpisane w rejestr zabytków. No i od tamtej pory dostaliśmy tutaj zakaz czegokolwiek robienia. Oczywiście żaden konserwator zabytków się już później tym nie zainteresował, nikt z tym nic już nie zrobił, nie odkopano tego wszystkiego dokładnie, żeby to zabezpieczyć, jakoś udokumentować, pokazać. Po prostu wpisane, zapomniane, zostawione. Ale my teraz sami wiemy, jak to mogło właśnie kiedyś wyglądać. Były to niewielkie piece, ale były. Wiemy gdzie, wiemy w którym miejscu. Także fajny kawałek historii, no bo to są lata 1800-1850, lata świetności tej wsi. Kiedy Karol Brzostowski w 1854 zmarł, tak naprawdę wieś zaczęła podupadać z tego powodu, gdyż wszystko zaczynało być rozgrabiane, odsprzedawane. Wieś zaczęła się po troszeczku wyludniać. Po tamtej stronie, tak jak mówiłem, jest ten, może na pierwszy rzut oka nie widać tego, ale wzdłuż wsi ciągnie się to przez lasy kilometrami, takie wały, okopy z czasów pierwszej i drugiej wojny światowej.
W czasach wojennych, kiedy tu jeszcze jakieś pozostałości tych fabryk były, wszystko zostało zepchnięte właśnie w te okopy. W czasie II wojny światowej stacjonowały tutaj czołgi. W tamtej szkole, co pokazywałem, właśnie w tamtych czasach znajdował się szpital polowy, zaś w lasach są takie doły zaraz za tą szkołą, czyli za wtedy jeszcze szpitalem też. Był tam też i cmentarz, tam chowano po prostu ofiary. Jesteśmy właśnie za tą szkołą, za tym dawnym szpitalem. Tu może się tak nie rzuca w oczy, ale tu jest pełno właśnie dołów, gdzie, tak jak mówiłem, kiedyś po tej stronie był cmentarz. Tutaj chowano kiedyś ludzi. Także tych dołów jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Tutaj wyraźnie jakieś doły, coś było zamontowane, czy to okopy. No a tutaj widać wyraźnie taki oddzielny jakby dół, w którym prawdopodobnie znajdowało się jakieś działo, które ostrzeliwało tamtą stronę. Takie właśnie miejsca wzdłuż lasów, na długim, długim bardzo odcinku, tak jak mówiłem, kilkadziesiąt kilometrów. Zresztą tak jak cała Puszcza Augustowska, jest tego tak naprawdę sporo. Na tych polach jeszcze dawniej często znajdowano różnego rodzaju naboje, jakieś części od broni, bagnety, odlewy z hut żelaza, z huty szkła. Także wiele było tutaj pamiątek na tych polach. No przez lata wiadomo, orane, wygrzebywane. Już tego tak naprawdę, przynajmniej na tej powierzchni warstwowej, już ciężko cokolwiek znaleźć. Za gówniarza, kiedy były zimy, które były mniej więcej od grudnia do marca, kiedy było zawsze dużo śniegu, Zawsze wolny czas latem tam na boisku, zimą. Tutaj można powiedzieć, że cała wioska, czyli dzieci, schodziły się tutaj właśnie, żeby na tych wzniesieniach zjeżdżać na sankach, na workach. Kiedyś było bardziej modne worki takie foliowe, wypchane sianem i sobie się śmigało. Tutaj właśnie z tej górki. Człowiek do domu wracał po godzinie, po dwóch, po trzech, kiedy już był naprawdę zmarznięty, nos czerwony, ręce odpadały, palce. Wtedy człowiek czuł, że musi wrócić do domu, zadrzeć się. Kiedy zadrzał się w domu przy piecu, no to tak już ręce, mięśnie, wszystko piekły od tego, jak zimno odchodziło. To były piękne czasy. W stronie, tak jak mówiłem, huta żelaza. Też nie wyobrażajmy sobie wielkich pieców odlewniczych i w ogóle. To był jak na tamte czasy oczywiście spory, spory budynek. Okoliczne budynek tak jakby był zagospodarowany domkami pracowników. Pracownicy często bardziej ci wykształceni, którzy byli potrzebni do prowadzenia tych hut, byli sprowadzani z zagranicy, głównie z Niemiec. Dlatego też sporo nazwisk tutaj okolicznych wsi, miejscowości ma takie połączenie, no niestety, ale niemieckie. Nie przyznajemy się oczywiście do korzeni niemieckich, to jest tylko jakaś tam część historii, jesteśmy Polakami, jakby nie było. No i tak jak wspominałem, wieś Budziski, stamtąd ci, którzy wydobywali rudę żelaza, było tutaj właśnie dostarczane. Stąd właśnie też były tworzone elementy do budowy kanału Augustowskiego. To była dość spora inwestycja, duży, duży, duży zarobek dla właśnie tej huty, dla fabryki, dla Karola Brzostowskiego, dla wszystkich okolicznych mieszkańców. To były naprawdę dobre czasy, wtedy chłopi jeszcze też mogli dorabiać właśnie transportując wszystko to pod budowę kanału. Także wtedy naprawdę była kwitnąca epoka i ludziom wtedy żyło się dobrze i wszyscy tak naprawdę chwalili wtedy działalność hrabiego Karola Brzostowskiego. Także ta nazwa, wracając do nazwy Huta, tak jak już teraz wiemy dokładniej, wy wiecie, ja wiedziałem, wzięła się właśnie od nazwy Huta Szkła, Huta Żelaza, Huta Sztabińska, została nazwa po prostu Huta. Sztabin jest trochę dalej. Może byliśmy ważniejsi, ale Sztabin został gminą, Huta nie.
Krzyże na wioskach symbolizują właśnie głęboką wiarę tutejszej ludności, jak też i w wioskach w całym kraju, gdyż właśnie najwięcej na wioskach można spotkać takich symboli wiary. Zawsze krzyże były umiejscowione na wjazdach, na wyjazdach z wioski, na wszystkich skrzyżowaniach, dlatego w jednej wiosce potrafi ich być naprawdę, naprawdę dużo. Głęboki symbol wiary chrześcijańskiej. Krzyże umiejscowione właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, miały chronić przed złem, przed demonami, miało zabezpieczyć wieś przed różnymi nieszczęściami, pożarami, kataklizmami. Nie zawsze to oczywiście działało tak, jak powinno. Ten krzyż pamięta czasy właśnie huty szkła, huty żelaza. Został wytopiony właśnie w tych zakładach. Charakterystyczne właśnie dla niego są te zakończenia ramienia, jak też i ten anioł. To jest prawdziwy zabytek i pamiętający początki tej wsi. W tym miejscu stał kiedyś drewniany, stary, duży krzyż. Kiedy się rozwalił, ojciec, kiedy jeszcze pracował w kółku rolniczym, zespawał i zrobił właśnie taki ogromny krzyż metalowy. W takich suszarniach kiedyś suszyło się tytoń. Tak dla ciekawości.
Także przedstawiłem Wam pokrótce nie Augustów, jak większość wie, że mieszkam w Augustowie, tworzę większość filmów z Puszczy Augustowskiej i okolic, ale skąd ja się wywodzę? Właśnie z tej wioski, z tej wioski Huta. Jest to moja tak zwana mała ojczyzna. Tu się urodziłem, no, urodziłem się w Augustowie, w szpitalu, ale tu się wychowałem. Tu spędziłem swoje dzieciństwo, tu dorastałem. Mam nadzieję, że kogoś może to zainteresowało. No i teraz co? Pewnie byłby czas na kawę. Tak, bo kawa powinna być. Ale muszę was zawieźć. Znaczy was nigdzie nie zawiozę. Ale kawy nie wypiję. Znaczy wypiję, ale w domu rodzinnym. Także dzięki wam wszystkim. Miło było, że wysłuchaliście historii tej miejscowości. Wsi? Wsi. Także dzięki i pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego. Teraz jestem we wsi Budziski. Budziski pochodzi nazwa od Budy. 1800, 1830 była zamieszkiwana tutaj ta osada przez chłopów, ludzi, którzy wydobywali rudę żelaza z okolicznych bagien do huty żelaza. Do huty, o której właśnie wcześniej mówiliśmy. Nie wywalaj się. Także jesteśmy we wsi Budziski. Niedaleko. Tu jest o tyle ciekawe miejsce, ciekawe względem rodzinnym. Tam mieszkali moi dziadkowie, już nie żyją. Zaraz. Ale co ciekawe jest w tej wsi, odkąd mały byłem i pamiętam, stało tutaj to. Ta część była na górze. Niby nic, a jednak coś. Słup, na którym były jakby cztery strony świata. Przypomina wam to jakieś bóstwo starosłowiańskie? Od zawsze tutaj to stało, odkąd pamiętam, i stoi do tej pory. Czyli można powiedzieć, że kult dawnych bogów został jakby skamuflowany z kultem chrześcijańskim do czasów obecnych. Jest oczywiście doczepiony krzyż. Odkąd pamiętam, no to były albo święte obrazki w tych okienkach na cztery strony. Symbolizowało niby jako to kapliczkę. Ale wtajemniczeni, którzy spojrzą na to swoim okiem, od razu zauważą.
Ta część była usadowiona na górze w kierunku czterech stron świata. Tam są już puste budynki po dziadkach.
Ja tu jestem na dole. Po prawej stronie znajduje się właśnie dom dziadków, a po lewej stronie nieistniejąca już oczywiście mogiła z I wojny światowej, no ale historycznie jest zaznaczone te miejsce jako dawniej istniejące.